Dostałem ochrzan od klienta, że
Siema, chciałem Wam pokazać taką sytuację. Przyszedł kontroler od naszego klienta z Allegro, że coś nie działa w kontrolerze, chce zwrot. Tu już nie będę czytał całej tej kartki, bo jest dość specyficzny opis związany z funkcjonalnością tego kontrolera. Dobra, czekajcie. Mi to razem, bo po pierwsze jeszcze, że naklejka była.
Wszystkie pady są nowiutkie z dystrybucji. Co to jest za naklejka na tym padzie? Spójrzcie, jak to przychodzi z dystrybucji. Po prostu, no one są tak naklejone, te naklejki. Są jakieś zabezpieczenia na tych, przygniecie się i ono tak niechlujnie wygląda.
Powiem tak, no zostawiamy fabryczne naklejki, nie odklejamy ich, bo po nich zostałyby brzydkie ślady, więc naklejamy swoje plomby, żeby było to robione u nas. Okej, dobra, działamy. To na boczek, bo to jest inny temacik. Dobra, teraz ten kontroler. Trochę brudne łapki pozostawały, no ale no dobra, nieistotne. Dobra. Czy coś lata? Nie wiem, ja nic nie słyszę. Dobra. Podpinamy. Wzbudza się. Dobra, uruchamiamy Gamepad Tester. Aplikację, bo zawsze nią testujemy to. Zawsze, zawsze, ale to zawsze Gamepad Tester. Dobra. Jest, mamy to. Mamy już pada, nam wykryło, dobra. To teraz tak. Bierzemy tu. Ok. Tak. Będzie lepiej. Dobra. Ok, widać. Dobra. Teraz bierzemy nasz kontroler i miał nie działać touchpad. Działa, są podświetlenie, jest, inne przyciski. Wszystko działa. Analogi, hala, wszystko na środku działa, wychylenia. No nie mam pojęcia, gdzie był problem z tym kontrolerem. Teraz żadnego problemu nie ma. Nic w nim się nie dzieje. No nic, my zrobiliśmy zwrot. Może się po prostu nie spodobał.